Good morning, Montse.
Good morning, Joan.
How are you?
I'm good, and you?
Dzień dobry, Pani Kasiu. Jeżeli chce Pani się do nas odezwać, proszę krztusić i trzymać jedynkę.
Też widzimy tą tęsknotę za interakcją z innymi, za szukaniem nowych, świeżych rozwiązań w obszarze komunikacji wewnętrznej i komunikacji z pracownikami w ogóle.
Ale jest pewien schemat działania, który rozebrany na czynniki pierwsze e, pozwoli Wam mieć takie wewnętrzne też przekonanie, że z rekrutacją.
Bardzo się cieszę, że mogę wystąpić na dzisiejszym spotkaniu, które jest prowadzone w tak innowacyjny sposób. Tytuł mojej prezentacji będzie dotyczył tego, jak angażować pracowników w systemie pracy zdalnej.
Dzień dobry Państwu. Nazywam się Katarzyna Gzyl, zajmuję się komunikacją wewnętrzną w firmie Ericsson. Zatrudniamy w Polsce ponad dwa tysiące pracowników i znakomita większość z nich to są nasi inżynierowie pracujący.
Ja reprezentuję tajwańską firmę H T C, znaną z innowacyjnych smartfonów i systemów do wirtualnej rzeczywistości. Wirtualna rzeczywistość to symulacja stworzona przy użyciu komputerów i silników do gier, które...
Dzień dobry Państwu. Pochodzę z firmy wdrożeniowej, przychodzę do Państwa z firmy I T Dev z Wrocławia, więc o wdrożeniach i o tym, <laughs> czego im bardzo często brakuje z praktyki, z praktyki trochę wiem, więc chciałbym się z Państwem tutaj dzisiaj tym podzielić. No i oczywiście nie tylko tym.
Pierwszy panel to carte blanche w komunikacji wewnętrznej. Co byś zrobił, jeśli mógłbyś zacząć od nowa? Poproszę um, na scenę naszych panelistów i na scenę zapraszam gości drugiego panelu dyskusyjnego Komunikacja wewnętrzna dwa tysiące dwadzieścia jeden. Zapraszam.
Wielkie brawa dla Państwa F cztery, czyli brawa dla naszych organizatorów. Dziękujemy Państwu i myślę, że zapraszamy na kolejne edycje.